Cześć, witajcie. Ja jestem Pedro Studio, a to jest już mój drugi odcinek z gry inFamous Second Son. Chciałem was przeprosić za to, że w poprzednim odcinku Infamous nie wyszedł mi trochę ten odcinek, ponieważ kiedy postacie ze sobą rozmawiały, było słychać takie dziwne echo. Nie wiem za bardzo, z czego to mogło wynikać. Mam nadzieję, że teraz właśnie w tym odcinku jego nie będzie. Więc jeszcze raz bardzo przepraszam i już nie przeciągajmy dłużej. Zacznijmy grę. Poprzedni odcinek był trochę krótki, ten będzie dłuższy.
Obiecaj, że nie będziesz korzystał z tych umiejętności, okej?
Nie dałbym rady wrócić do ciebie, gdyby nie...
Obiecaj mi, że nie będziesz!
Okej, okej.
Słuchaj, nie myśl sobie, że spotkało cię coś dobrego, bo tak nie jest.
Szeryfie, nie możemy wyjść! Przycisk się zaciął!
Myślę, że Betty nadal jest w środku.
Stary, zasuwa się stopiła.
Zamknięte? Jak on się przedostał?
Wziął i przeniknął.
Możesz to zrobić?
Zaraz się przekonamy.
No jasne, że tak potrafię.
Delsin też jest bioterrorystą!
Nie! On nie jest! Cholera. Kiedy plemię się o tym dowie, wybuchnie panika.
Świetnie, idź i zapanuj nad tłumem.
Wrócę z pomocą. Sprawdź, czy w środku nie ma Betty i tego bioterrorysty. Uważaj na siebie. Ci odmieńcy są nieobliczalni.
Ta. Odmieńcy.
W sumie to Delsin teraz też jest tym bioterrorystą. Przerąbany ma chłopak. No dobra, znajdź drogę do fabryki konserw.
Muszę coś zrobić. Betty mnie potrzebuje.
Okej, skoczymy sobie tutaj do tej wentylacji. Wow.
Wentylacja. Dobrze wiedzieć.
Kurde, super to jest to przenikanie przez tą wentylację. O, tutaj jest ten plakat tego Reggie'ego, który malowaliśmy na początku gry. Dobra, wchodzimy jeszcze raz.
Wow, to musiało boleć.
Kurde, co tutaj się stało?
Betty!
No i dobra, uderzmy tutaj łańcuchem.
To się przyda. Nie chcę zepsuć niespodzianki.
No i tego łańcucha będziemy używać już sobie normalnie w grze. Kurczę, super to jest, naprawdę mi się to podoba.
Zaraz tam będę, Betty!
Uratujmy ją.
Pani wyjść!
Łapy przy sobie!
Chcę tylko pomóc!
Zabieraj
Stój!
Delsin!
Chciałem zyskać nieco czasu. Nie wiedziałem, że ktoś tu jest.
Ty mi to zrobiłeś!
Przewodnik?
Betty, wyjaśnię ci to później, ale teraz musisz stąd uciekać.
Dobra, spadam.
O nie, dopóki tego nie naprawisz!
Większość życia spędziłem w pierdlu. Stamtąd łatwo prysnąć. Tylko trzeba poczekać na złotą okazję. Kiedy mam swoją moc, nie da się mnie powstrzymać. Później dorwali mnie dozowcy. Co? Wsadzili mnie do tego swojego pierdla dla przewodników. Wymyślili sposób, żebyśmy nie korzystali z mocy. Musieli nas karmić, myć, a nawet podcierać tyłki. Nie robi się tak człowiekowi. Nie robi. Była tam taka ruda suka. Lubiła igły i skalpele. Mówiła, że przeprowadza testy.
Boże.
Jak masz czas, uczysz się paru sztuczek. Trzeba być cierpliwym. W końcu popełnią błąd. Jak wszyscy.
Bo strasznie tam mieli w tym
Musisz słuchać i patrzeć.
więzieniu.
Trzeba być czujnym. Dlatego jak ta suka wsadziła naszą trójkę do ciężarówki, ja już wiedziałem, że to złota okazja. Widziałem cię. Wszedłeś do mojej głowy.
Ja? Myślałem, że to ty wszedłeś.
Widziałeś to? Pierdel DOZ! Trafisz tam, jak cię złapią.
Ej, stój, stój, ej, ej, ej!
Dobra, złapmy go tutaj.
Ja.
Kurczę.
Ostrzegam cię, młody! Odwal się!
Jasne. Nigdzie nie pójdziesz. Dopóki tego nie naprawisz!
No stary, ja ci nie pozwolę tak uciec.
Słuchaj, nie wiem, co się stało, ale być może niedługo będziesz musiał uciekać.
Bo co?
Stałeś się przewodnikiem, chłopaku! Bioterrorystą! Witam w świecie ściganych i zaszczutych. Ja stąd spadam. Nie zatrzymasz mnie.
No nie.
Nigdzie nie pójdziesz, dopóki wszystkiego nie odkręcisz!
Tego się nie da odkręcić.
No to chociaż powiedz mi, jak nad tym panować!
Nie mam czasu. Zaraz tu będzie DOZ, a ona wie, co zamierza.
Kurde. Złapmy go w końcu. W końcu spieprzył nam życie.
Ten ogień da nam 2, góra 3 minuty czasu. Muszę stąd spadać. Nie zamierzam wracać do Curdun Cay.
Tak, ale ludzie, którzy tu zaraz wpadną, ścigają ciebie, nie mnie.
Widzieli cię, brachu. Wiedzą, kim jesteś, a ona potrafi wyciągnąć informacje.
Dobra. Teraz będą ścigać tych wszystkich bioterrorystów, czyli właśnie mnie.
Powodzenia, młody.
Nie ma bata. Nie zamierzam zdychać w przetwórni ryb.
Dobra, wychodzimy stąd.
Słuchaj, wypuść mnie! Daj mi odejść! I zapomnijmy o całej sprawie! Chwila, chwila, zaczekajcie, pogadaj!
No to sobie nie pogadałeś, stary.
O, Henry, Henry. Zawiodłam się na tobie, wiesz?
No, mamy go, tak? <laughs> Wykurzyłem stąd tego przewodnika. Dobra robota, zwłaszcza wy tam.
Bioterrorystę. Henry Daughtry był bioterrorystą. Przewodnik. Tak mówią zdrajcy, którzy z nimi sympatyzują, ale ty nie jesteś zdrajcą.
No, zaczęło coś podejrzewać.
Ja... Nie, nie jestem.
Trochę to z nim spieprzył.
Denerwujesz się.
Nie, skądże?
Z własnego doświadczenia wiem, że ludzie denerwują się z dwóch powodów. Albo są tchórzami, albo coś ukrywają.
Wiesz, denerwuję się przy ładnych dziewczynach.
Nie rozśmieszaj mnie, stary.
Byłeś w środku z tym bioterrorystą jakiś czas. Nie podzielił się czymś z tobą? Czy rozmawiał z tobą?
Podzielił?
A może wspominał coś o jakichś, bo ja wiem, spiskach?
Nie, nic takiego nie mówił.
Dobrze. Bardzo dobrze to słyszeć. Widzisz, toczymy zażartą wojnę z bioterrorystami, a moim obowiązkiem jest dopilnować, cokolwiek by się stało, żebyśmy ją wygrali.
Ale trochę to zabawne, bo pani też jest bioterrorystką w sumie. Dobra.
Tak, jestem. Ogień trzeba zwalczać ogniem. Widzę, że nie jesteś tchórzem, a to oznacza, że coś przede mną ukrywasz.
Co to ma być? Tak nie można, oszalałaś? Przecież ja mam swoje prawa!
A ja w każdej chwili mogę je zawiesić, jeśli uznam to za stosowne. Na przykład teraz. No to jeszcze raz.
No to się wkopaliśmy.
Co tam zaszło?
A ja powtórzę. Nic.
O kurde. O ty szmato jedna.
To ponoć boli.
Ja chyba wiem, co tam się stało!
Nie! Nie! Betty, nie!
I co dalej? Nic. Dobrze. Dopóki nie rozwiąże ci się język, pogawędzimy sobie z tą panią. Pamiętaj, beton masakruje kruche kości. Jak ona nic nie powie, znajdę kolejną osobę i kolejną, póki nie zaczną gadać. Chcesz mi coś powiedzieć? Czy mam się zająć twoimi przyjaciółmi?
No to się wkopaliśmy. Tutaj właśnie mamy system karmy. Mamy tutaj właśnie do wyboru albo poddać się, zaryzykowanie własnej wolności, aby chronić plemię i Betty. To pierwszy krok ku zostaniu bohaterem. Albo możemy poświęcić plemię, czyli stać się tym właśnie niesławnym. To jest pierwszy krok ku zostaniu niesławnym. Narażenie innych na niebezpieczeństwo, aby chronić siebie. No i właśnie. Ja tutaj chyba będę szedł raczej tą dobrą ścieżką, czyli poddam się, aby właśnie chronić innych.
Jestem przewodnikiem.
Co?
Jestem przewodnikiem, okej? Przed chwilą dostałem tę moc od tego faceta.
Aha, dostałeś. Bardzo śmieszne. Delsin! Więc Betty, może ty byś chciała coś dodać?
O kurde.
Tak, to ponoć boli.
Pozałatwiała nas. No i dobra, tutaj właśnie mamy symbol właśnie, o, nowy poziom karmy, obrońca. No i tutaj będę raczej szedł ścieżką bohatera w tej grze. Chyba tu jakiś szpital jest. No to doszliśmy do siebie już na szczęście. Zobaczymy, co u Betty. Oj, poziom karmy. Kroczy ścieżką bohatera. Dobre uczynki zwiększają twój poziom dobrej karmy, a złe obniżają go. No to to już wiemy raczej. Się domyślam. W sumie. Kurde.
Co tu się do diabła dzieje?
Zamienili długi dom w szpital?
Kurde.
Jak długo byłem nieprzytomny?
No chyba długo. Rana, ale tutaj się wszystko pozmieniało. To jest chyba ten długi dom, mi się wydaje, do którego mieliśmy właśnie dotrzeć, aby uciec przed Regim.
Nick, stary, co tu się dzieje?
Boże, co tutaj się wydarzyło?
O Boże. Jak można było coś takiego zrobić? Ilu osobom wyrządziła krzywdę?
Kurczę, mamy tutaj właśnie zdjęcia rentgenowskie. I tutaj właśnie mamy ten beton, który właśnie wszedł w ciała tych wszystkich ofiar. Masakra, to naprawdę musi boleć. Zmasakrował im po prostu kości.
I nikt nie potrafił jej powstrzymać.
No chyba nie. O, tutaj właśnie mamy chyba właśnie ofiarę jakąś tej kobiety. To jest chyba właśnie ta, <laughs> tak się wyrażę, ruda suka, o której właśnie wspominał ten Hank. To ten właśnie gościu, który dał nam...
O Boże, Betty!
O, właśnie znaleźliśmy Betty.
Delsin, skarbie, obudziłeś się.
To robota Augustine, tak?
Tak, myślisz, żebym cię sprzedała temu babsztylowi? Poza tym reszta plemienia też sobie fundnęła przykłucie kolan.
Czyli wszyscy są tutaj.
Hej, a komisze chronią swoich. Przecież nikt cię nie wini za to, co się stało.
Ta.
Nie obwiniaj się. Nie wstydź się tego, kim jesteś. Taki los. Taki się urodziłeś.
Po prostu teraz jestem jednym z nich.
Nie jesteś jednym z nich. Bezdusznym mordercą, który zabija ludzi dla zabawy. Jesteś dobry chłopak, który potrafi strzelać dymem z palców.
To przez ten dym wpakowaliśmy się w kłopoty.
Hej, nie idź tą drogą.
Jak będziesz tak smęcił, to zaraz zasnę. Muszę odpocząć, żeby wydobrzeć i stanąć na nogi. Mogę trochę odsapnąć, bo nie śpisz. Nie martw się. Nic mi nie będzie. Naprawdę. Zobaczysz.
W sumie to Delsin teraz ma szansę to wszystko odkręcić dzięki tym mocom, które zdobył. W sumie to i dobrze.
Naprawię to.
O, stary, jesteś.
Wow. <laughs>
O, kurde, bracie, już myślałem, że po tobie.
Odrobina betonu? Nie mogło nic zaszkodzić.
Szybka regeneracja to też jedna z twoich nowych mocy. A właśnie, co tam z twoimi rękami? Przeszło ci?
Nie wiem, stary. Zakaz palenia w długim domu, pamiętasz?
Ta.
Nie chcę im utrudniać powrotu do zdrowia.
Zdrowia? Nie, Delsin. Nie ma szans. Oni już z tego nie wyjdą. Umierają tam.
Nie wiesz tego.
Nie, ale wiedzą to lekarze, którzy tu byli, jak spałeś. Wiedzą. I mówili, że te odłamki trzeba wyjąć w taki sam sposób, jak je wbito.
Co?
Tak.
Ale to zaczęło się od Augustyn i jej betonowej mocy.
Tak.
No to nieźle się porąbało.
Walić to, stary. Musimy jechać do Seattle. Tam ją dorwiemy.
Ej, czekaj. Myślisz, że co, że tak po prostu nakłonisz ją do powrotu? <laughs> Tak, mocno oberwałeś w łeb, ale chyba pamiętasz, jak wyglądało wasze ostatnie spotkanie.
Reggie, to moja wina. I muszę to naprawić.
Nie no, Delsin, dopiero co stanąłeś na nogi. Wiem, że chcesz pomóc, ale lekarze mówią...
Że odłamki można usunąć wyłącznie tą samą mocą, rozumiem. To znaczy, że nie potrzebujemy Augustine. Tylko jej mocy.
Dobra, nie czaję.
Wchłaniam nowe moce jak gąbka, pamiętasz? Skoro mam dym, to i beton ogarnę. Ha?
Dobra, co jeśli to był tylko fart? Ha? Pomyśl, będziesz musiał się przebić przez całą armię dozowców, żeby do niej dotrzeć.
Tak, coś w tym stylu. Pogadamy w furze.
Jakiej furze? Ty nie masz fury! To moja fura, baranie.
Czyli po prostu musimy wyssać jej moc, żeby uratować naszych współplemieńców.
Wydaje się proste.
Dobra, wszystko sobie rozkminiłem. Stary, wbijamy do miasta i pompujemy się do oporu wszystkimi możliwymi mocami, jak leci. I zahaczamy o Space Needle, zawsze chciałem tam wpaść, a potem ratujemy naszych.
Świetny plan.
Wiesz, że jak się wbijemy, to miasto będzie chciało nas, no wiesz, wybić.
Co to za pieprzenie?
Po prostu. W Seattle mieszka 500 000 ludzi, którzy nie tolerują bioterrorystów. Spodziewasz się wylewnego przyjęcia?
Nie, ale ja będę inny niż tamci. Będę czynił dobro, będę ratował ludziom życia, będę jak Superman, będę uzdrawiał chorych.
Herosie, myślisz, że padną przed tobą? Obudź się. Hej, dobra, nie przejmuj się, naprawimy cię. Znajdziemy jakiś lek.
Lek?
Strzelanie dymem z palców nie jest normalne, stary.
Przestań, to nie oznacza, że ja potrzebuję jakiegoś lekarstwa na tę waszą normalność. Van Gogh nie był normalny, Gandhi nie był normalny.
Nie, no jasne, ale ludzie nie bali się Gandhiego, tak? Za to bioterrorystów owszem, bo są niebezpieczni.
Stereotypowe pierdoły.
Uważaj, uważaj! Szlak.
Kurde. Koniec drogi. Musimy iść pieszo.
No to dalej popelamy z buta.
Co? Gdzie idziesz? Hej! Pięknie.
Możesz ty w mordę. Widzisz to, co ja?
Słuchaj, jeżeli naszły cię jakieś wątpliwości, to ja...
<laughs> Żartujesz sobie? To coś pięknego.
<laughs> Jarasz się zniszczeniem?
Stary, przecież oni się bronili. Blokadę rozstawiono, by ich zaatakować.
No bo to bioterroryści.
Na szczęście ich nie powstrzymała. Ja też bym sobie z nią poradził.
Kurczę. <laughs> To chyba jest mocne ONU.
Rany, to jest jakieś postapokaliptyczne Las Vegas.
Te drzewa tutaj. Kurde, pięknie to wygląda, naprawdę.
To chyba statek matka.
O, teraz właśnie możemy strzelać pociskami dymowymi.
Jezu, Delsin! Hej, hej, żyjesz?
Czy żyje? Mało powiedziane, stary. Chyba nauczyłem się nowej sztuczki.
O.
Tak.
<laughs> O tak! Nowej i to lepszej.
Delsin, to nie jest <clears throat> ulepszenie, stary. Mamy rozwiązać problemy, które już masz, a nie mnożyć je.
Myślisz, że Augustyn siedzi na tyłku i czeka sobie? Muszę się doładować, jeśli mam się zmierzyć z tą wredną zołzą.
Ej, tego właśnie chciałbym uniknąć. Może jest inny sposób na dobranie się do Augustine.
Inny sposób? O czym ty gadasz?
Mam parę znajomości w Seattle, okej? Na przykład w policji. Jak nam pomogą, to może...
Nie, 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 nie. Tym razem nie będziesz dużym braciszkiem, który wszystko grzecznie załatwi. To nie jest twój problem do rozwiązania, tylko mój.
Ja nie...
Halo, jest tam ktoś? Słyszycie mnie?
Patrz, idealnie. Chcesz naprawdę komuś pomóc? Wybaw tę damę z opału.
To nie...
Halo, proszę pana!
Dobra, okej. Idziemy razem. No już.
O nie, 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 nie.
Ja nie...
Sam się baw w superglinę, okej? A ja cię potem jakoś dogonię.
Dobra, ale masz nigdzie nie łazić. I na litość boską niczego nie dotykaj!
Już ja sobie dotknę wszystkiego. A ja.
No jasno, przecież nie będziemy się słuchać naszego brata.
Kandydat numer 1.
Zbieraj odłamki z wybuchu z dronów śledzących, aby zdobyć nowe moce. O, czyli właśnie to jest ten dron, który zestrzeliłem i tam właśnie chyba widzę następny, to go też zestrzelimy. Okej, czyli teraz wysiemy odłamek.
Okej, <clears throat> zaczyna mi się podobać.
No super, o, tutaj jest kolejny latający.
Są nawet słodkie. Ale trzeba je zniszczyć. Ej, stary, korzystałem z tego!
A, wyczerpała się moc. O, tutaj właśnie
Może by tak uzupełnić zapas dymu?
O, tutaj właśnie możemy taki dym wyssać sobie.
Dobrze jest.
O, i tutaj właśnie w lewym dolnym rogu ekranu mamy wskaźnik właśnie dymu. Kurczę, super.
O tak, to powinno pomóc.
Okej.
No proszę, jak dotrzemy do miasta, będę wypatrywał takich.
Doładujmy się tutaj właśnie mocą. I już chyba... Nie, ostatni? Nie, chyba jeszcze jeden został, tak. No i wyssiemy moc. I zdobędziemy chyba kolejną.
Hej, Delsin, jesteś mi potrzebny.
Stary, nie uwierzysz, co tak pikało.
Dawaj tu do mnie, dobra? Mam tu autobus pełen ludzi z organizacji humanitarnej. Próbowałem ich przekonać, żeby opuścili autobus, ale oni za nic nie chcą zostawić lekarstw.
No to powiedz im, żeby zaczekali, zaraz im pomogę.
Delsin, wiem, o czym myślisz. Nie rób tego.
Zniszczyłem chmarę niebieskich pikających robotów, to i z autobusem dam sobie radę.
Okej, zniszcz betonowe bariery, które blokują autobus.
To zajmie wieczność, musi być szybszy sposób.
O, tutaj właśnie wchodzimy w opcje i możemy sobie ulepszać nasze moce. Tutaj są właśnie różne rodzaje mocy. O. A to będziemy je właśnie dostawać, jak właśnie będziemy przechodzić właśnie dodatkowe i właśnie dalej będziemy przechodzić kampanię. O, właśnie zebrałem 4 odłamki i właśnie żarowy pocisk. Teraz mogę właśnie przytrzymaj R2, aby zebrać moc i wystrzelić potężny pocisk dymu i żaru. Tutaj mogę to właśnie super niszczyć. Ok, przytrzymujemy tylko R2.
Nikt mnie nie powstrzyma!
Delsin, zabroniłem ci tego...
Sorry, Reggie, ale polubiłem siebie w roli superbohatera.
Ok, tutaj właśnie autobus może jechać, a my się tutaj doładujemy.
Delsin, ja nie...
A, coś przerwało. Chyba niechcący cię wyciszyłem.
No i dobra.
Dobra, wydaje mi się, że droga wolna. Walimy prosto do Seattle.
Wow. Co to tam było?
Reggie, otwieraj, jedziemy. Nie, no bez jaj. Halo?
Hej, Delsin, mamy tutaj problem. Część pasażerów widziała niestety, jak używasz mocy, żeby oczyścić drogę.
No i?
No i boją się ciebie.
Co?
Mówiłem ci, że tutaj bioterroryści nie są lubiani.
Znaczy, że co? Nie pozwolą mi wsiąść i posadzić tyłka gdzieś z tyłu autobusu?
Nie, nie chcą, żebyś ty wsiadł. Nie chcą cię tutaj widzieć. Jak ty wsiądziesz, oni wysiądą.
Wali mnie to, niech idą z buta. Myślą, że nie rozwalę tych drzwi?
Nawet nie próbuj. Ci ludzie nigdy nie widzieli czegoś podobnego. Nic na to nie poradzę.
Proszę pana, on chce wsiąść! Jedźmy już!
Zaraz! Proszę o spokój! Słuchaj, przewiozę ich przez most i po ciebie wrócę, okej? To mi zajmie 5 minut. Przykro mi, stary, nie mogę cię wpuścić. 5 minut. Hmm?
No i dobra. Teraz właśnie...
Dobra, słuchaj, włącz GPS w telefonie, na wypadek, gdybyśmy się rozdzielili.
O, że niby teraz?
No, właśnie tutaj mamy sobie mapkę. I tak, w tym momencie właśnie zakończę mój drugi odcinek z inFamous Second Son. Jakby co, to jak mówiłem w pierwszym odcinku, no nie oczekujcie też, że te odcinki będą tak, no, że będą często. Nie będą często, ponieważ no niestety brak czasu i po prostu za bardzo mi się też nie chce tego po prostu wszystkiego nagrywać, montować. Raz na jakiś czas się na pewno pojawi odcinek. Tak, a ja w tym czasie właśnie się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce.